Cześć, tu Justyna i dziś o mało wymagających roślinach doniczkowych. Jako że jestem jedną z tych osób, które, jak to się mówi, nie mają ręki do kwiatów i mam już na sumieniu kilka pięknych i dorodnych kwiatów, które jak tylko przekroczyły mój próg, to zmarniały, zmizerniały i zwiędły, a z drugiej strony chciałabym mieć trochę zieleni w swoim mieszkaniu, to zaczęłam szukać takich roślin, które są niezbyt wymagające. Jakiś czas temu dostaliśmy z mężem zamiokulkasa i nawet jeszcze żyje. Mam też kaktusy, sukulenta i coś kaktusopodobnego. Jeszcze wszystko żyje i nawet urosło, więc uznałam, że coś trzeba z tym zrobić. Ale zawsze było coś innego do zrobienia, albo nie było weny i tak dalej, i tak dalej. Ostatnio jednak mąż dostał sadzonkę aloesu i jeszcze jakiegoś innego kwiata, którego nie mam pojęcia jak się nazywa. Natomiast były one bez doniczek, więc trzeba było je wsadzić. Uznałam, że skoro już i tak będę się bawić w ziemi, to po prostu dam wszystkim swoim kwiatom nieco większe doniczki. Więc zostałam zmobilizowana i uznałam, że to właśnie jest ten czas. Nie mam za dużo doświadczenia w sadzeniu czy przesadzaniu kwiatów, ale pamiętam, że moja babcia zawsze jak sadziła jakiś kwiat do doniczki, to na sam spód kładła potłuczoną ceramiczną doniczkę. Tak naprawdę nigdy nie zastanawiałam się, po co właściwie ona to robi, a jako że sama nie miałam takiej potłuczonej doniczki, to zaczęłam czytać, po co właściwie ona jest i okazało się, że jest po to, żeby ziemia nie zasklepiła tych dziurek w doniczce i żeby mogła swobodnie wypływać, żeby nie było jej nadmiaru i żeby nie zgniły korzenie rośliny, czyli tak zwany drenaż. Jako że ja nie posiadałam ceramicznej doniczki, a kupowanie nowej tylko po to, żeby ją potłuc, uznałam za bezsensowne, zaczęłam czytać, co można dać w zamian. I okazało się, że dobrym zamiennikiem może być keramzyt. Jak się okazało, są to takie małe, drobne kulki i podobno jest on dobry. Nie wiem, okaże się. Poszłam więc do sklepu, kupiłam ziemię, kupiłam doniczki, kupiłam ten keramzyt, czyli wszystko, czego potrzebowałam. W mniejszych doniczkach dziurki już były, natomiast w tych większych musiałam sobie zrobić je sama, ale na szczęście były zaznaczone miejsca, w których trzeba je zrobić i wystarczyło użyć trochę siły, żeby te dziurki wypchnąć. No i do tak przygotowanych doniczek wsypałam ten keramzyt, później na to trochę ziemi, powkładałam rośliny, dodatkowo zasypałam ziemią, uklepałam, żeby wszystko było stabilne.
No i zobaczymy, co z tego będzie. Może w końcu uda się odmienić złą passę, może jakieś rośliny u mnie w końcu przetrwają. Mam na parapecie jeszcze 3 storczyki, ale nie czuję się na siłach, żeby jeszcze je przesadzać, zwłaszcza że po pierwsze dwa z nich teraz kwitną, a trzeci mam wrażenie, że chyba zaczął trochę obumierać. Jak przetrwają jeszcze trochę, jak przetrwają te rośliny, które teraz posadziłam, to po prostu wezmę się też za storczyki. Na razie czekam na efekty końcowe. Z kolei na balkon, który mam zacieniony, nie dochodzi tam dużo światła, a ja też teraz już nie spędzam tam zbyt wiele czasu. Postanowiłam, że nie pokuszę się na żadną żywą roślinę, dlatego stworzę sobie sztuczną trawę w doniczkach. Jedną doniczkę już miałam, a drugą stworzyłam sobie sama z dwóch. Do mniejszej włożyłam kamienie, żeby ją obciążyć, na górę przykleiłam tą większą, później upchałam w doniczce gąbkę florystyczną i zasypałam to ziemią. Pierwszą doniczkę, którą robiłam, zasypałam ziemią dopiero na końcu i to nie było ani proste, ani nie wygląda to tak dobrze. Później poprzycinałam sztuczną trawę na odpowiednią długość i powtykałam to wszystko w doniczkę w miarę blisko siebie, tak żeby nie było zbyt dużych odstępów. I mam wrażenie, że efekt jest zadowalający. Doniczki stoją już na balkonie i mam wrażenie, że dość dobrze się prezentują. Ok, to tyle na dziś, więc jeśli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, możesz też sprawdzić inne filmiki. Do następnego, pa!